Razem jestem na tak.
Po co?
Serca pulsują w rytmie, jestem na tak.
Na przyszłość.
W głowach niegrzeczne myśli, jestem na tak. Czujesz to tak jak ja. Gdy wciąż jesteśmy razem, jestem na tak. Serca pulsują w rytmie, jestem na tak. W głowach niegrzeczne myśli, jestem na tak. Uwielbiam, uwielbiam ten stan. Gdy wciąż jesteśmy razem, jestem na tak.
Gdzieś na jakimś tym byli.
No.
W głowach niegrzeczne myśli, jestem na tak. O tak jak ja. Gdy wciąż jesteśmy razem, jestem na tak. Serca pulsują w rytmie, jestem na tak. W głowach niegrzeczne myśli, jestem na tak. Czy czujesz to tak jak ja?
Kurde, krowy. Krowy.
Przepraszam cię za to, za to, co źle zrobiłem. Przepraszam dziś ciebie, bez ciebie nie mam już nic. Chcę wszystko naprawić, już przód ruszyłem.
Gdzie?
Byś tylko znowu, znowu kochała mnie. Bez ciebie życie me nie znaczy nic, bo kocham. Bez ciebie przy mnie nie ma, nie ma samego mnie, odchodzisz. Nie pragnę niczego więcej, niż tylko z tobą być na zawsze. Wiem, wszystko straciłem, nie chcę tak już żyć. Gdy tak się starałem naprawić wszystko, co złe, ty tylko patrzyłaś, patrzyłaś, nie mówiąc nic.
Nie chciałem się poddać, wycofać się. Patrząc mi w oczy, szepnęłaś: kocham cię. Bez ciebie życie me nie znaczy nic, bo kocham. Bez ciebie przy mnie nie ma, nie ma samego mnie, odchodzisz. Nie pragnę niczego więcej, niż tylko z tobą być na zawsze. Wiem, wszystko straciłem, nie chcę tak już żyć.
Weź mi na pewno tędy jechać? Pamiętam tych pachołków. Prosto?
Prosto jedź. Aż do samego Leska.
Bez ciebie życie me nie znaczy nic, bo kocham. Bez ciebie przy mnie nie ma, nie ma samego mnie, odchodzisz.
Będziemy jechali przez Lesko? To gdzie? Którędy jedziemy?
Tą samą trasą, co my jechali. No. O skur...
Kurde.
Nie chcę tak już żyć.
Cześć, tu Emilia czyli D S A.
i Paweł,
Zapraszamy do wysłuchania naszej najnowszej propozycji Grzechu Smak.
Nie masz już nic do stracenia. Znasz wszystkie moje pragnienia. Nie masz już nic do stracenia. Wszystko o mnie wiesz, znasz wszystkie moje pragnienia. Zrób ze mną co chcesz i nie czekaj.
Sam już nie wiem, czego chcę. Czy chcę z tobą być, czy nie? Spotkamy się już jakiś czas, jednak wciąż nie jestem pewien, a skorzystamy z życia. Jak się da i tak dzień po dniu zabawa trwa. Pobudzasz mnie jak mocny drink, sprawisz, że się wciąż zatracam w nim. Jednak jeśli chcesz mnie mieć dla siebie, musisz dać mi znak od siebie.
Trójka.
Czy dziś tobie ufać mam? Nie chcę zostać więcej sam.
To jest San?
Tak do szaleństwa jestem zakochany.
Tak do szaleństwa jestem zakochany.
Za trzysta metrów zakręt w prawo.
Czekam na tą jedną chwilę, kiedy wreszcie powiem ci.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Aby z tobą być. Codziennie mijam na ulicy twoją postać.
Teraz to lepiej gada.
Popił i gada.
Powiedzieć ci mój sekret.
Pięć kilometrów prościutko.
Do szaleństwa jestem zakochany w tobie, powiedz mi, czy czujesz to. Tak do szaleństwa jestem zakochany. Tracę oddech, gdy spojrzeniem swoim myśli moje gładko wtapiasz się. Tak gładko wtapiasz się. Do szaleństwa jestem zakochany w tobie, powiedz mi, czy czujesz to. Tak powiedz mi, co czujesz. Swym uśmiechem mnie prowadzisz do najskrytszych pożądanych twoich miejsc.
Teraz to lepiej gada.
Popił i gada.
Już szybko poleci te błędy. Dobra, ucieka osiem. I
Jedzie co z tyłu?
Jedzie, jedzie auto. Nie wypalaj, bo jeszcze na sekundę. Tachografię jechał. Nie ma tam jakichś fotoradarów, ograniczeń nie jest.
Na razie nie ma.
No. Samochodzik wygląda, jakby to były smerfy.
Siedemdziesiąt jeden kilometrów. Jedna godzina dziesięć minut do cela.
Teraz gdzie? W lewo?
Nie jest cały czas prosto.
Jak prosto, jak mam rozjazd w prawo albo w lewo?
W lewo takie załamanie będzie lekkie.
W lewo.
No, tak gdzie tam będzie?
Za dwieście metrów w prawo.
Na Polańczyk się nie wracamy przecież.
Nie.
<laughs>
Ta strona wolna.
Ale bo ta droga nie jest pierwszeństwem?
Za czterdzieści metrów w prawo.
Dziurdziów. <laughs> Ale miejscowość. Stary jak chyba.
Siedem kilometrów prościutko.
Czasem jestem jak niegasnący pożar, czasem zimny głaz, który trudno rozgrzać. Umiem ranić, wiem co znaczy też zranionym być. Jeśli kocham, to tylko całym sercem. Gdy ktoś zdradzi mnie, to oddaję więcej. Każdą chwilą mocno żyję, nawet jeśli źle oceniasz mnie. Bo tak już mam być, chcę wciąż ten sam. Ja nie chcę grać, strony jasne, ciemne mam. Woda, ogień, noc i dzień, piekło, niebo we mnie jest. Dobro, zło, uśmiech, łzy
Może jak nikt nie jedzie, to możesz ścinać zakręt.
Bo tak już być, chcę wciąż ten sam.
Tak, ale ładnie się wchodzi w zakręty.
Daję szczęście, potem łzy, piekło, niebo, noc i dzień. Woda, ogień we mnie jest, anioł dobry, zły i nie zmieni mnie już nic. Żyję tak jak chcę, tak jak każdy marzę. Ciągle muszę biec, szukać nowych wrażeń. Jednostajność to nie dla mnie, nie zatrzymam się. Już nie jeden raz los mi wszystko zabrał i nie jeden raz cios coś bliski zadał.
Fotoradar.
Zawsze wstaję, nic nie złamię tego, co głęboko we mnie jest. Bo tak już mam być, chcę wciąż ten sam. Ja nie chcę grać, strony jasne, ciemne mam. Woda, ogień, noc i dzień, piekło, niebo we mnie jest. Dobro, zło, uśmiech, łzy i nie zmieni mnie już nic. Bo
Minęliśmy czy dopiero będzie?
Zaraz, zaraz, zaraz. To zaraz będzie.
Znam Bóg, spełniam sny, daję szczęście, potem łzy.
Dobra. No tu właśnie, o w tym miejscu.
We mnie jest anioł dobry, zły i nie zmieni mnie już nic.